Cześć wszystkim, z tej strony King of Games, a to jest kolejny odcinek z Roblox z Polish Car Driving. Dzisiaj będziemy pracować w różnych zawodach. Dawno odcinka z tego nie było, więc możemy przetestować różne prace. Jest Citizen, Trucker, Bus, śmieciarz oraz kierowca taksówki. Nie testowaliśmy jeszcze kierowcy taksówki. Pamiętam, to było dość dawno temu. Na ostatnim odcinku testowaliśmy nowe śmieciarki, które wyszły. No ale niedługo po tym, bo nie był to jakiś długi odstęp czasu, wyszły taksóweczki, więc przyda się je też właśnie sprawdzić, jak działają. Na początku zróbmy sobie taką trasę z kłodami, ponieważ jest tam bonus na trackerze, a ja bardzo tracker lubię, ponieważ no, przez ludzi jest uważany za najlepszy zawód w grze. No dobrze, to jedziemy sobie taką skaniuszką, czyli najlepszym za pieniądze, najlepszą za pieniądze ciężarówką i pokażę wam taki właśnie fajny skrót. Tutaj możemy jechać tym bokiem przez pola. Trzeba tylko uważać, żeby tak na ten znak nie natrafić, przejechać tędy i dzięki temu ominiemy tamten fotoradar, który jest w tamtym miejscu, gdzie ten autobus tutaj po prawej jedzie. Popatrzcie, radar detektor pika, ale my jedziemy tędy. No i teraz trzeba uważać, tak dość gwałtownie zjechać, jak daleko jechaliście. I ładnie tutaj trzeba zjechać ostrożnie rowem. Tutaj jest najtrudniejsze to wyzwanie do tego rowu. Widzę, że ktoś się już zaklinował. No i tutaj już jedziemy.
Jedziemy bokiem. Oczywiście też dawno jak niedawno, ale remodel, aktualizację przeszło Sęczkowo. Więc bardzo fajnie, że no działają tutaj, tylko że od dawna nie ma zbytnio aktualizacji. Pociąg jedzie, albo przejechał. I niech to na mnie tak trąbi. Chyba ten autobus się zdenerwował. No nienormalny ten autobus. No. Jak widzicie, wnętrze tej Scanii też jest w ładnym takim wydaniu. No oczywiście o wiele gorszym niż są inne auta. No bo udowodnię, pokażę wam na przykład na przykładzie taksówek. No tam te wnętrza są o wiele, o wiele ładniejsze. Oczywiście jedziemy na Krupy Leonardia, żeby dowieźć te drewno, bo jest duży bonus. O, bot za mną też jedzie. No i tutaj też taki kolejny skrót. Tutaj oczywiście można się rozpędzić, tylko pamiętajcie, taka uwaga, żeby graczom nie blokować, żeby nie blokować drogi innym, żeby nie sprawiać zagrożenia dla innych w ruchu, więc jak jeździmy jak wariaty, to z głową, żeby innym ludziom nie przeszkadzać w rozgrywce. Ponieważ są czasami tacy ludzie, co po prostu wjeżdżają specjalnie, żeby uniemilić ci rozgrywkę. No i to jest w sumie takie trochę smutne, że niektórzy tak robią. Więc jak jeździmy nieodpowiedzialnie szybko, to jeździmy, ale tak, żebyśmy nikomu nie przeszkadzali. No jesteśmy już w miarę blisko, więc będziemy już szli do taksówek. Jeden zawsze truckerek poleci. O, i policja, trzeba zwolnić. Aż ręczny włączyłem, no i widzicie. Jest dobrze, że ten radar detektor akurat był. Teraz co się z tą ciężarówką dzieje? Dobra. Jedziemy, już jest bardzo blisko.
Oczywiście spoglądam tak na czat, ponieważ czekam na jakieś auto do ukradnięcia. Nie wiem, kiedy ono może być, więc jak będziemy pracować, no to trzeba ukraść auto. Tylko trzeba właśnie poczekać na odpowiedni moment i jesteśmy. No długa dość trasa, ale dostaniemy za nią aż 7,5 tysiąca, więc naprawdę się opłaca. Teraz idziemy do taksówki. No i jesteśmy już w taksóweczce. To chyba ta policja teraz jedzie z tamtym, co napotkałem. No i czekamy na jakieś zlecenie. O, samojeżdżące taksówki, tego jeszcze nie widziałem. To był ostatni, no, z marca, więc jednak trochę dawno. No ale żadnych zleceń na razie nie ma. Pojawiło się pierwsze zlecenie do Sławna, więc jedziemy. Tutaj z tyłu. I efektowny piruet. O, aż trzech ludzi i jeden z walizką nawet. Tutaj oczywiście, że podjechałem. Pakujcie się. Trzech do tyłu wejdzie. A ci, co tu tak stoją? No idź, idź, no. Tak. Jakby sami nie mógł włożyć. Ile on to idzie? Dobrze, trzech do tyłu. Więc jedziemy Boltem. Sławno 133, jedziemy. No i popatrzcie w środku na tą Toyotę. No tutaj akurat już jest o wiele ładniej. Jest niestety już noc, a noce w tej grze bywają ciemne bardzo, więc będę musiał ostrożnie jechać. Mam nadzieję, że żadnej policji nie napotkamy. Bo i tak jak słyszeliście przed chwilą, były odgłosy takiego lasu. One są tylko w nocy. Teraz posłuchajcie. Takie właśnie w tych lasach w nocy są takie właśnie odgłosy. Teraz sobie możemy pojechać w sumie na skróty.
Kurczę, szkoda, że nic nie widać. No. Więc ja bym się tej drogi raczej trzymał. Ale z daleka już ją widać. Jakiś pusty ten serwer, nikogo tu nie ma. No, ludzie są, ludzie są, tylko że na drogach nikogo nie widać. Też właśnie w Starym Jarosławie często stoi policja, ale na szczęście nikogo nie ma. Więc jedziemy sobie, o, wyjechaliśmy ze Starego Jarosława. Przed nami tylko Grzybno i już będzie Sławno. Oj, napotkaliśmy jakiegoś pierwszego kierowcę. I drugiego. No tutaj bardziej w tych rejonach chyba się kręcą, blisko Sławna. Pewnie blisko Darłowa. Czy taksówki są opłacalną pracą? Nie. Jest to praca taka bardziej, jak się komuś już znudziło i chce jeździć. Chce sobie tak pojeździć. 5000. No teraz posłuchajcie. Właśnie tu są odgłosy takiego dzikiego lasu. Jak chcę coś sobie pojeździć po prostu, bo 5000 z Darłowa do Sławna, to na trackerze mamy jakieś 6-7. Więc no więcej, no. Wiem, że auto jedzie szybciej, ale czasami ciężarówka o wiele szybciej potrafi jechać niż takie autko. Bo teraz jako taksówki są na razie tylko Toyoty Corolle. Teraz tu którą ulicę skręcić? O, tu też jakiś szalony taksiarz. O, pomarańczowe światło, to jedziemy. I tak bym na czerwonym przejechał. No i chyba się już zbliżamy, bo tu koniec Sławna za chwilę będzie. No i jesteśmy na miejscu, na środku drogi. Jak chcą Państwo, to proszę bardzo. 5300. Czekamy na kolejne zlecenie. No i mamy kolejne zlecenie, pojawiło się do Sęczkowa.
Tutaj na to zlecenie już musiałem trochę dłużej czekać niż wcześniej. Więc według mnie powinni delikatnie skrócić ten czas oczekiwania na to zlecenie. Wiem, że niby realistycznie jest tak czekać, bo niektórzy taksówkarze czekają bardzo długo. No i dwóch gości na szczęście bez żadnych walizek. Z przedszkola dla malucha, to nie wiem skąd tu przyjechali. Przedszkole niepubliczne, radosny maluch. Nie wiem co tak do późnej nocy w tym maluchu robili. No. Cóż za dzień, no. Szczególnie jak było się w przedszkolu maluch, nie wiem co tam robiliście. Dobra, jedziemy. Nie wiem, czemu światła nie są. Więc tak sobie możemy właśnie jeździć jako taksówkarz. Jest to bardzo fajna praca. Tak jak mówiłem, zarabia się z tego teoretycznie takie grosze, bo jest to bardzo praca podobna do pracy, jaką dobrze każdy zna, czyli Citizena. Tutaj jest oczywiście fotoradar. Trzeba uważać. No i możemy zastosować taktykę z tirowców. Jedziemy tędy. Tylko właśnie trzeba uważać podczas tej nocy, bo podczas tej nocy nic nie widać. No dosłownie nic, bo jest wszystko czarne. I w prawdziwym tak też jest. Tutaj się zmieni po pole, ale jesteśmy przy tym banerze, więc żeby takie taktyki stosować, trzeba raczej dobrze znać, dobrze mapę znać. Jak dobrze mapy nie znamy, to pojedziemy gdzieś w drugą stronę. Nawet nie będziemy wiedzieć. W Karwicach też tu często policja stoi. O, tutaj przy boku gdzieś śmieciarka stoi, ale dzisiaj na szczęście nie stoi. No i jedziemy takim właśnie Boltem sobie.
I do końca. No i już jesteśmy. Już jesteśmy. No i zrobiło mi zdjęcie 5 punktów karnych. No hamowałem jak się dało. Na szczęście tylko 5. Mogło być o wiele więcej. Mogłem w sumie ręczny zaciągnąć. No prawo jazdy teraz, robienie prawo jazdy jest o wiele, wiele cięższe. No i mamy. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału po więcej kontentu z Polish Car Driving. Do zobaczenia. Cześć!